Witam Państwa w marcowym VADEMECUM Centrum, czyli Dobrze Radzę. W dzisiejszym programie powiemy o produktach żywnościowych, których raczej powinniśmy unikać, jeżeli chcemy być silni i zdrowi. A że Wielkanoc już niedługo, podpowiemy, jak przygotować wyśmienity barszcz biały, a co najważniejsze, jaką białą kiełbasę wybrać i w jaki sposób należy ją parzyć. Odwiedzimy także siedzibę Urzędu Skarbowego, aby dostać wskazówki na temat tego, jak odprowadzić jeden procent podatku na organizację pożytku publicznego. Nadal wiele osób tego nie robi. Informacji na temat zdrowego odżywiania jest tak dużo, że przeciętny Kowalski nie jest w stanie się w nich połapać. Istnieją jednak rodzaje żywności, której powinniśmy unikać w każdych okolicznościach, ponieważ jest bezwartościowa i często niesie za sobą zagrożenia dla zdrowia.
Jeżeli możemy mówić o tym, czego unikać w naszej diecie, jakich produktów, to mogłaby Pani nam to trochę przybliżyć?
Tak, niestety taka lista produktów, które powinniśmy unikać, jest dla nas niepocieszająca, bo są to wszystkie produkty, które albo najczęściej po które sięgamy, albo po które po prostu nam smakują. Tak na pierwszym miejscu są przede wszystkim słodycze, czyli wszelkiego rodzaju ciastka, batony, cukierki, żywność typu fast food oraz wszelkie dania gotowe, które możemy znaleźć w każdym supermarkecie. Czyli ogólnie mówiąc żywność wysoko przetworzona, która ma długi termin e, przydatności do spożycia.
A można powiedzieć, że słodycze mogą uzależniać, że nam się na następny dzień też chce słodyczy i tak ciągle?
Tak, dowiedziono, że słodycze właśnie mogą mieć takie działanie uzależniające, nawet porównywalne do uzależnienia od alkoholu czy nawet narkotyków. Oprócz tych słodyczy i tych, wysoko, i tych produktów wysoko przetworzonych, także powinniśmy unikać i uważać na produkty, które de facto mogą wydawać się nam dietetyczne, czyli produkty typu light. Faktycznie większość z nich zawiera zero procent tłuszczu, jednak producent w zamian tego dostarczył dużą ilość węglowodanów prostych, które spożywane w nadmiarze mogą prowadzić do nadwagi, otyłości, także mogą zaburzyć poziom glukozy we krwi, co de facto mogą doprowadzić do cukrzycy i wielu innych poważnych schorzeń.
No właśnie Pani wspomniała, czy na tych etykietach um, musimy zwracać uwagę na, na przykład na cukier, tak? Na, na co, co powinniśmy wykluczyć, żeby tam w tym składzie się w tym produkcie nie znalazło?
Powinniśmy na pewno uważać na dużą ilość dodanych konserwantów, wzmacniaczy smaku, zapachu. Często w takich produktach wysoko przetworzonych na pierwszym miejscu jest syrop glukozowo-fruktozowy. Tak samo glutaminian sodu. One mogą właśnie przyczyniać się do rozwoju, tak jak wcześniej wspomniałam, nadwagi i otyłości.
Zamiast tego pieczywa pszennego lepiej wybierać pieczywo razowe, bo pieczywo razowe dostarczy nam o wiele więcej błonnika, witamin i składników mineralnych. Więc na pewno jakościowo pieczywo razowe będzie lepsze niż to zwykłe białe pszenne.
Sposób parzenia kiełbasy białej surowej ekstra firmy Grot yy, polega na wrzuceniu kiełbasy do wrzącej wody, a następnie, a następnie parzeniu jej w osiemdziesięciu pięciu stopniach Celsjusza przez dwadzieścia minut. Yy, kiełbasa wyjęta po tym parzeniu jest gotowa do spożycia, a wywar, który nam pozostał, możemy wykorzystać do przygotowania barszczu białego bądź żurku poprzez dodanie liści laurowych, czosnku, ziela angielskiego, zagotowaniu tego wszystkiego, doda-, doda-, dodaniu majeranku, yy, soli, pieprzu oraz barszczu białego, który również jest dostępny w naszych sklepach.
No bardzo smakuje, naprawdę bardzo dobrze. Jedno, że jest smak dobry, a ja barszczyk taki to bardzo lubię. Kiełbaska, jajeczka to super, tak.
Bardzo dobra. Bardzo dobra, dziękuję.
Ludzie popełniają jakieś błędy przy parzeniu kiełbasy?
Tak, często, często gotują kiełbasę w wodzie, przez co, przez co tak naprawdę wychodzi ona przeparzona, jej właściwości, tak naprawdę soki, które ma w sobie mięso, zostaje, wycieka z tej kiełbasy tak naprawdę. Częstym problemem jest również pękanie białej kiełbasy.
Bardzo, bardzo dobra właśnie, o to chodzi, żeby rozgrzewająca zupa.
W smaku?
Tak, bardzo dobra, przypominająca, że tak powiem, do, domowe danie.
No nie, jak taki kucharz gotował, jest wyśmienity, naprawdę. Jest luksus. Nie za ostry, nie za pieprzny. Akurat tak, tak jak trzeba.
Kiełbasa surowa ekstra firmy Grot różni się przede wszystkim dużą zawartością mięsa, jest to dziewięćdziesiąt procent zawartości mięsa w produkcie oraz tym, że jest bez konserwantów. Posiada liczne nagrody konkursów, między innymi medal europejski dla najlepszego produktu oraz medal dla najwyższej jakości produktów, przyznany jesienią dwa tysiące piętnastego roku.
Możemy wykorzystać białą kiełbasę w formie do pieczenia w, w piekarniku w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni przez dwadzieścia minut, żeby zapiekła się na złoty kolor. Do tego możemy przygotować na rozpuszczonym na patelni cukrze oraz powstałym karmelu jabłka, które również smażymy na złoty kolor. Podajemy, podajemy tą kiełbasę z tymi jabłkami na półmisku. Polewamy powstałym sosem karmelowo-jabłkowym. Jest to fajny pomysł tak naprawdę na urozmaicenie naszych świątecznych stołów.
Miło, że coś takiego jest, jest i, i bardzo smaczne.
Polecamy kiełbasę białą surową ekstra firmy Grot na świąteczne stoły. Wszystkie przepisy oraz pomysły na wykorzystanie tej kiełbasy będą dostępne na naszym Facebooku. Dziękuję.
Takiego pytania, kto może ten jeden procent przekazać?
jeden procent mogą przekazać wszyscy ci podatnicy, którzy rozliczają się za pomocą zeznań P I T trzydzieści sześć bądź P I T trzydzieści siedem. Co do zasady, taka jest, powiedzmy, naj-, najpopularniejsza metoda rozliczenia i przekazywania podatku.
Jak to możemy zrobić?
Możemy to zrobić poprzez wypełnienie części zeznania, w której jest miejsce na wskazanie organizacji pożytku publicznego oraz danych, ewentualnie, jeżeli chcemy takie dane swoich ujawnić, bądź danych szczegółowych, co do których mamy chęć po prostu przekazać dodatkowo nasze środki na konkretny cel w ramach tej danej organizacji pożytku publicznego.
Czy spis takich organizacji możemy tutaj znaleźć?
Tak, możemy uzyskać na bieżąco informacje od pracowników urzędu podczas składania zeznania. Również spis takich informacji aktualizowany na bieżąco znajduje się na stronie pozytek, pożytek kropka gov kropka p l. Jest to na bieżąco aktualizowane źródło, tak jak już powiedziałem, i najważniejsze, najlepsza możliwość uzyskania informacji na temat organizacji pożytku publicznego, które mają ten status za rok dwa tysiące piętnasty i na które będzie można przekazać jeden procent naszego podatku.
Jeśli chodzi o osoby starsze, które wypłacają, ZUS im wypłaca emeryturę i ZUS ich rozlicza, czy ten jeden procent również można?
Tak, można taki jeden procent przekazać, z tym, że wtedy taka osoba powinna złożyć zeznanie podatkowe, normalnie traktując informację wystawioną przez ZUS jako bazę do wypełnienia zeznania podatkowego.
Jakie zmiany w Urzędzie Skarbowym, jeśli chodzi o godziny pracy?
Urząd Skarbowy w Zgierzu i wszystkie urzędy skarbowe w Polsce od pierwszego marca pracują w godzinach od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści standardowo. Jest to, zostało to ujednolicone w skali całego kraju, jeżeli chodzi właśnie o administrację podatkową. A dniem wydłużonej pracy, kiedy pracujemy do godziny osiemnastej, jest poniedziałek. Inaczej niż do tej pory było w województwie łódzkim, kiedy najczęściej tym dniem był wtorek. Chciałbym uprzedzić i przypomnieć, że jest tutaj zmiana bardzo istotna, bo to będzie poniedziałek. Już tak było w listopadzie i w grudniu tego ro-, ubiegłego roku, przepraszam, kiedy Urząd Skarbowy w Zgierzu uczestniczył w tak zwanym programie pilotażowym i mieliśmy rzeczywiście takie godziny otwarcia. Wiem, że wtedy było trochę perturbacji, bo klienci nasi są przyzwyczajeni do przychodzenia we wtorek, więc uprzedzam, że jest to poniedziałek, tym dniem wydłużonej pracy będzie i taka zmiana jest bezterminowa, czyli to już będzie prawdopodobnie na dłuższy czas albo i naprawdę na zawsze.
P I T możemy rozliczać również przez internet.
Tak, bardzo chciałbym polecić wszystkim tę formę rozliczeń. Możemy składać przez formularz e-deklaracji, przez stronę e-deklaracji, bądź przez dostępny od piętnastego marca tak zwany P F R, czyli wstępnie wypełnione zeznanie podatkowe. Szczególnie polecam tę drugą formę, ponieważ jest ona bardzo łatwa w obsłudze, bardzo intuicyjna i nie wymaga praktycznie żadnego wysiłku z naszej strony. Wypełnienie zeznania zajmuje kilka minut, a jest gwarancja, że nie będzie ono miało żadnych błędów przy jego wypełnianiu i natychmiast znajdzie się w Ministerstwie Finansów. Bardzo dobra forma, funkcjonuje od ubiegłego roku, w tym roku od piętnastego marca.
W tym wydaniu to już wszystko. Następne VADEMECUM spędzimy na sportowo. Oczywiście będziemy radzić jak zwykle. Do zobaczenia!